Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z zrób największą kulę śnieżną. Po prostu snowball, tak. No i jakie imię możemy tej kuli nadać? Może Gieniek? Albo nie. Grzesiu? Też nie. Dobra, Rafał. Rafał. No to <laughs> jest kulka Rafał. O, 6 kilo. Ale tak już kiedyś to grałem. No i lecimy. Czemu ta kulka? O. Iu. Co to? Co to face? Mogę zmienić. <gasps> Jaka mina. Tam jest auto. Ja chcę auto. Nie. No co ty robisz? Tak się nie robi. Oj. Podjechał. To może będziemy. Tak się da w ogóle? To w ogóle to zbiera? Rafał, ile? 8 kilo! Dobra, idziemy tam. To jest dom. To idziemy na dom. Dobra. Chodźcie na dom. No chodź, Rafał, co ty tak się wleczesz? No chodź, Rafał! Dziękuję, że się posłuchałeś, Rafałku. Nie rób się znaczy czarny. Sorry za słowo. <laughs> Trochę mi się pomieszało. A co tutaj jest? Ty, Rafał, chyba tutaj nie wejdziesz, co nie? No jasne, przecież jak... No czy ty możesz trafić tu? Rafał! Wkurzasz mnie, Rafał. Chodź tu, Rafał. Dobra, to ja idę sam. Jest! Zmieściłeś się, Rafał. A, to nic nie ma. No to jednak. Chodźmy. Yeah. Dobra. 10 kilo pierwsze. Tu można ulepszyć? O nie! No nie, Rafał, teraz masz 1 kilo. To musimy... Idziemy dalej zwiedzać świat. O, tam jest kolejny dom. Co tam będzie? Ja chcę autko zdobyć.
Gdzie oni mają te auta? Tam są jeszcze domy. Ale najpierw pójdziemy do tego. Tu jest. Tu pewnie też... Tu pewnie też nic nie ma. No. Jak z Jacob. Dobra, chodź Rafał. Chyba w tych domach nic nie ma. Ja chcę auto szukać. Gdzie jest auto? No gdzie jest to auto? To będziemy tak na razie robić. Chodźcie. Chodź szybko. 3 kilo. No co ty robisz, gościu? Nie przeszkadzaj. Ja tu nagrywam. W sumie na Polska. To w sumie spoko. No co to jest? Czy mogę już strength zwiększyć? You will get 16 strength. Nie wiem, czy się opłaca, co? Opłaca się czy nie? Rebirth? Nie mogę. Zmienię sobie na polski, bo ja nie kumaju. Odwróć się, aby uzyskać dodatkowy śnieg i siłę. Znaczy siłę i wagę szybciej. Potrzebujesz co najmniej 50 kg, aby się odrodzić się. Obecny mnożnik raz jeden. No co? No to będziemy musieli na serio 50 kilo? No co jest? No ja cię. Dobra. Witam was Król Wojtek z kulką wielką Rafałem. Dajcie mi auto, bo inaczej wasze kulki... O, ja pierdzie. Dobra, jednak nie jesteśmy królami na tym serwerze. XD? To można tak zmienić na XD? No agenta dawajcie. O, jest agent. Rafał agent. Dobra. Lecimy! Jak najszybciej. Kołowrotek. Juuu.
No co jest? Kręć się, Rafał. <laughs> Rafał się kręci. No co on tak się nie chce kręcić? Dobra, to idziemy zwiedzać jeszcze tą górę. Tam jest coś. Idziemy tam. Chyba że to tylko cień. Ale nie, tam coś jest na bank. Tylko Rafał musi schudnąć, bo chyba... Nie, dobra, jednak się zmieścił. Idziemy. No, nie dziwię się, czemu w tą gra tak mało osób, bo tylko 200, no ale jest tak mało rzeczy tutaj. Ujo, możemy tak się spinać. Ale fajnie akurat. Dobra, co tutaj jest? No i się to chyba nie zmieścisz. Zmieściłeś się. Dobra. Rafał. Tutaj się zmieścisz. Zmieściłeś. Ok. Idziemy. Jo. Tu jest koniec mapy, możemy tu skoczyć? Nie, to jest bariera. To szkoda. Ale do czego to? Do niczego to prowadzi, to nie? Tam coś jest. Tam coś było. Auto! Mamy auto! Jest! Mamy auto! Tam jest auto, widzicie? Tu. Ja. Dobra, wchodzimy. Joci, jakie to szybkie. Zostaniemy wtedy? Nie. Czy mogę jakoś... Rafał, no bo ty mnie obciążasz, Rafał. Ja cię, co tu się dzieje? No i już rozumiem, czemu tak mało osób w to gra. Ja. Co tam ludzie? Ja cię, na dwóch kołach jechaliśmy. Autem, przypominam. Ale drifting. Kurde, no Rafał, obciążasz nas. O, ale na dwóch kołach bocznych jeździmy. Dobra, nie chcę mi się tym autem jechać. Takie dziwne. Teraz będziemy mieć czarną kulkę. Robimy jak najczarniejszą kulkę. Choć powinna być biała. Jo, już jesteś taki brudny, Rafał. Co jest? Robimy jak najbrudniejszą kulkę, <laughs> dawajcie. Jak najbrudniejsza kulka challenge. 12 kilo. Dobra.
Yeah. Bye bye. Dobra, może 43 siły. Jest. A, Rafał, robimy cię jak najbardziej. On lewituje! Co jest? Jakie szybkie. To idziemy tutaj tak. Jaka gościu ma dużą kulkę. Tam. Tam na przykład. Tu. Ja cię. Nie, bo wy nie widzicie. Widzicie czy nie widzicie? Nie widzicie. Nie, widzicie. A tak średnio. <clears throat> Dobra. Nie, nie sprzedawałem. Robimy tak. Sorry za dźwięki w klawiaturze, ale taką mam głośną. Dobra. Mi się nie wydaje, żebyśmy uzbierali te 50 kilo, ale okej. Co? Gościu ma 23... Co? 23 kilogramy. Niemożliwe. Jako się to... A, bo on jest... Nie wiem. Nie wiem, skąd on jest. Ale dziwnie nazwał kulę. Doner kebab na co? Ile nasza kulka? 3 kilogramy. Dobra, Rafał, chodźmy. Jeszcze... A co w sklepie mogę kupić? Produkty. A to ile? A, no tak. Za Robuxy, bo jak? Inaczej. Niby. Niebezpieczna kula śnieżna. Dwa razy śnieg. A czemu tu niby mogą w ręce utrzymać? Da się tak? O, tego jeszcze nie sprawdziliśmy. <gasps> Możemy nosić Rafała! No i teraz agent Rafał. Agent Rafał dosłownie. Agencior. Dobra. Nie, Rafał! O, dobra, Rafał jest. No to teraz go toczymy. No gościu, co ty robisz? Dobra. Tylko żeby Rafał się nie przestał kręcić. No to gościu! Idziemy z Rafałem, bo nie chcemy ciebie stać. Dobra. Chodź, Rafał, bo ten gościu jakiś dziwny. Kręcimy! Chcę chociaż 20 kg nabić. Jechać.
Trochę dziwnie. Możecie od nas odejść? Błagam. No odejdźcie, no co wy tak przeszkadzacie? No weź, ty zielony gniocie. Dobra, tam. Jesteśmy. Ile mam kula? 7 kg? Kurczę no. Już tak długo to będzie trwało. I nikt mają po 5 kg. Co to jest? W cud gdy? Co? Jak tak można nazwać? O, widzę, że ktoś tutaj ma już strój świąteczny. Ktoś tutaj. Ale okej. Jak ona nazwała swoją kulkę? Bakpe. Okej. Ile mamy kilogramów? 8. To chociaż do 10 może, co? Rafał, dobijasz. Błagam. A może pójdźmy na spawna. Idziemy przeczytać też. Albo do tych domków pójdźmy. A nie, bo tam pewnie też nic nie będzie. Po co w ogóle to jest ten most, skoro to nawet nie ma wody? Ona tak by się zamroziła. No to głupie pytanie zadałem. Dobra. Najczęstsze kule. Że ile? Że ile? 3 miliardy. Co? To nie są miliardy. To są tryliardy. 3 tryliardy 676 miliardów 961 milionów. Nie, dobra, źle to czytam. Nie wiem, ile to jest. <laughs> To kompletnie wysadziło, nie? Dobra, może chociaż w odrodzeniach nie będzie. Kogo nie ma, okej. Najwięcej siły. Myślałem, że to już jest większe, ale to... Że co? Jak tak można... Co to w ogóle za nick jest? To jest ten sam. To jest ten sam. IDG19? No to jest to samo. No widzicie? No co? Zazdroszczę temu. No tutaj nawet jest. No dobra, to ja tego nie zauważyłem, ale jestem głupi. Okej. Dołącz do grupy, aby otrzymać 2 razy prędkość.
Dobra. Ile kulka ma już 9 kg, jeszcze 10 potrzebujemy. Znaczy 40 do rebirfa, ale no 10 tylko potrzebuję. Jest! 10! Dobiliśmy 10. Może ile? To autem tak się szybko nabija, to czemu ja tam tego zrezygnowałem? No tak, bo było za szybkie. Ale co tam? Dobra. Idziemy tam jeszcze chyba nie byliśmy. To idziemy tam. Rafał, jesteś za ciężki. A nie, tu byliśmy. <gasps> O nie. Ale lecimy. W sumie jakby tak. Ui, Rafał. Czemu to w ogóle jest inny śnieg? Taki bardziej fioletowy dla mnie. Na kamerze to widać, jakby to był pomarańczowy jakiś, no ale... No. Dobra. To idziemy na górę. Twarz może. <laughs> Taką zmienimy. Jo, Rafał, inaczej się zmieniłeś. Trochę jesteś głupszy chyba, ale okej. 11 kilo. To będzie 12. To ile dziewczyna ma? 8 kg. Haha, jesteśmy lepsi. Bomboklat. Mamy 12? Mamy 12 kilo! Jej! To idziemy teraz na czarną. Żeby był czarny. Dobra, robi się coraz brudniejszy. Dobra. Ile? 12, okej. Dobra, widzowie, to mi się wydaje, że to by było na tyle w sumie. Nie mamy, nie, po prostu sorry, że już kończę, że tylko 16 minut, ale no po prostu nie ma tutaj co robić, to nie. Znajdę jakąś inną grę, może nagramy jakąś lepszą, czy ja nagram. No to jak na razie to nie wiem, to papatki.